Stać. Złą opinię mam, no i groszem nie śmierdzę. Cóż ci mogę dać, oprócz tych kilku łez? Wszystko to co mam, to najdroższe me serce. Lecz zapewniam cię, ono kocha jak pies. Widziałem już niejedno i mało co zadziwia mnie, lecz urok twój, twe piękno rzuca na kolana mnie. Złą opinię mam, no i groszem nie śmierdzę. Cóż ci mogę dać, oprócz tych kilku łez? Wszystko to co mam, to najdroższe me serce. Lecz zapewniam cię, ono kocha jak pies. Złą opinię mam, no i groszem nie śmierdzę. Cóż ci mogę dać, oprócz tych kilku łez? Wszystko to co mam, to najdroższe me serce. Lecz zapewniam cię, ono kocha jak pies. Złą opinię mam, no i groszem nie śmierdzę. Cóż ci mogę dać, oprócz tych kilku łez? Wszystko to co mam, to najdroższe me serce. Lecz zapewniam cię, ono kocha jak pies.
Ty mnie chciałaś, a ja nie. W twoich oczach gubię się, więc nie każ mi się prosić na kolana. Ciągle kontrolować chcesz, ale to nie rusza mnie, bo tylko kunia boję się. Usta ma malinowe, a ja mam łysą głowę. Chcę z tobą lowę, lowę, nie będziesz żałowała. Drogę, drogę, wsiądź na mnie jak na rower. Zaśpiewam ci jak Sobel i będziesz zakochana.
Lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia małolata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata.
Chciałaś penera, ja nie odbieram, bo na Jeżycach za babami ganiam się. Znowu afera, przyjeżdża kierow. Taki styl życia mała, to podnieca cię. Ten testosteron, łapy jak melon, nową B M-ą zabiorę cię, zabiorę cię na molo, o, o, o. Zobacz, ile mam follow, o, o, o.
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia małolata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata.
Zabiorę cię na molo, o, o, o. Zobacz, ile mam follow, o, o, o. Zabiorę cię na molo, o, o, o. Zobacz, ile mam follow, o, o, o.
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia małolata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata.
Tu idę dalej, karczmareczko, winka nalej, nalej, nalej do puchara, karczmareczko malowana. Nalej, nalej do puchara, karczmareczko malowana.
Siema. Co tam u was? Kurde, Mol.
O anielko przeradosna,
Co, jaki błąd, co?
niosła, niosła, niosła i śpiewała, na skrzypeczkach przygrywała. Niosła, niosła i śpiewała i czerwone licka miała. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj.
F pięć sobie kliknijcie. O, dobra. No właśnie, słyszę jaki błąd. Gdzie ty wy jesteście? Bo ja nie wiem gdzie, czekajcie, muszę na pewno zobaczyć. Tam gdzieś. Ja będę ślepa, ja sobie przyjdę do was. Tak, się kuźwa. Ja. No jedź, że twoim rumblem osranym. Gdzie teraz? Jedź. A widzisz. Serio?
Nie wiem, jak on mnie prowadzi tutaj.
Powiedziałaś w poniedziałek, że pójdziemy kupić wianek, ja przyszedłem, ciebie nie ma, oszukałaś mnie. A we wtorek ma jedyna, obiecałaś lampkę wina, ja przyszedłem, ciebie nie ma, oszukałaś mnie. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała. W środę miałaś dać naukę, jak z miłości zrobić sztukę, ja przyszedłem, ciebie nie ma, oszukałaś mnie. A w czwartkowe popołudnie miało być tak pięknie, cudnie, ja przyszedłem, ciebie nie ma, oszukałaś mnie. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała.
Obiecałaś fajny piątek i grę wstępną na początek. Ja przyszedłem, ciebie nie ma, oszukałaś mnie. A w sobotę na śniadanie obiecałaś mi kochanie. Ja przyszedłem, ciebie nie ma, oszukałaś mnie. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała. Dziewczyno, dziewczyno, kiedyś zrozumiała, to byś tamtej nocy serce swoje dała.
Marzenie do tej pani mam, skrupałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręca drzwi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza taki bal. Dzisiaj znajdę klucz do jej serca drzwi. Nigdy, nigdy już nie odejdę. Płyniemy na Karaiba, spędzimy razem dni wszystkie kolejne. Płyniemy na Karaiba, gdy potrzeba ramieniem obejmę. Płyniemy na Karaiba, jak słońca wschód, malina miód, uwielbiam jak tańczy. Kółko, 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 powtarza, że niezłe ze mnie ziółko. Jutro ten wieczór się obróci w pył. Dobry los chyba chciał, żebym dziś tu był. Całą noc muszę oczy ze zdumienia trzeć. Wzięła mnie, choć mogłaby wszystkich mieć. Zwierzę ci się, wiesz, że poruszasz się jak zwierz. Tylko powiedz mi, powiedz mi, jak się Marzenie o tej pani mam, skrupałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręca drzwi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza taki bal. Dzisiaj znajdę klucz do jej serca drzwi. Nigdy, nigdy już nie odejdę. Płyniemy na Karaiba, będziemy razem dni wszystkie kolejne. Płyniemy na Karaiba, gdy potrzeba ramieniem obejmę. Płyniemy na Karaiba, jak słońca wschód, malina miód, uwielbiam jak tańczy. Płonie parkiet i twoje serce, a oczy krążą za tobą wciąż. Tonę dzisiaj w twojej sukience, z tobą przejmujemy całą noc. Mam moc i chciałbym ją dzielić, od wtorku znów do niedzieli. Najlepsze miejsce na ziemi jest tam, gdzie marzenie o tej pani mam. Skrupałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręca drzwi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza taki bal. Dzisiaj znajdę klucz do jej serca drzwi. Nigdy, nigdy już nie odejdę. Płyniemy na Karaiba, będziemy
Ja P D.
Jestem już.
Dobra. Weź to przewijaj już tam Miami, bo szczerze mówiąc, to nie wiem, czy się opłaca proszenie kukurydzę. Ty masz dalej live'a, nie?
Ja tak, a co?
A nie, nie, tak się pytam. Miami weź bez ty przewijaj już od razu teraz na ten, już na lipiec. No to ja już jadę wtedy. Jak nie? Zobaczysz, że dojadę. Idziemy. O, to nie patrzcie, ale no. Ale się wrąbał. Gdzie jest? O, tu jest moja szóstka, no. Widać o tym, że nawet jeszcze nie w całym gospodarstwie nie ma ładniejszego.
Okej.
Ej, tak szczerze, nie? Ja nie wiem jak wy, ale ja już sobie talerzówkę spinam do swojej szóstki. Ja będę talerzował. To już jest moje. Ja to rezerwuję. <laughs> I nie ma bata, że nie.
Na Miami.
Będzie odcinek z talerzowania na pewno. I też nie chcę jeszcze zrobić, więc no.
A, już.
E, tu nie. Tu jest mój kombajn. To będę kosił, ale chodzi, że po ten, nie pod muzykę, tylko normalnie, debilu. <laughs> To też, no, to też prawda akurat. <laughs> E, co nic. Dobra, gdzie jest ten? Eee... Gdzie są headery do bizonów? Jest mój kombajn, zostaw go. Zostaw mi mój kombajn. <sighs> P D. Czego schowaj? Słuchajcie, to mówię tym jako, że nie ma bata, że nie, bo ja będę się może jakąś pięćdziesiątką szóstką, czy tam pięćdziesiątką.
No. No, Aleksander, nie.
Co jest?
Okej. Okay. Szczerze? To wszystko lecimy w sieczkę, nie?
No.
Bo i tak nie mamy krów jak na razie. Ta, przewijamy, no. No Demol.
Tego trochę na bok. Odstawię go na bok tylko Miami, spokojnie. Zaparkuję go ładnie.
Mój tu stoi sam. Będzie koło samą. Będę bez gdzie my headery na... A tu?
Nie, nie.
Tu są headery. O, tu jest do mojego. Największy. Aha. Dobra, przewijać, kuźwa twoja mać.
Bandyta przyjechał do ciebie. Co mam robić? Tyle pytań, co mam mówić, nie wiem. Ja to jak prosta kobieta powiem mu tak szczerze. Jeśli masz talarki, ożenię się z tobą. Fajne chcesz pośladki, to zapłacisz srogo. Wezmę koleżanki, no bo mam ich sporo. Najlepsze Słowianki, co trzęsą Europą. U nas tu się ugina, nigdy nie brakuje wina. Cały tłum to rodzina. Taki mamy klimat. Czasu nie mam już na gapę, kompletnie takiem trafem. Potem więcej niż Versace, tak jak Arab w Emiracie. Tutaj czysta nie jest a to jest twardziel. Jak coś będziesz kombinował, to wywiezie cię na Jeśli masz talarki, ożenię się z tobą. Fajne chcesz pośladki, to zapłacisz srogo.
To przewijaj.
No.
To będzie na sierpniu i tyle, no.